Ludzie o bystrym umyśle potrafią oddzielić te dwa gwoździe w zaledwie trzy sekundy. Jednak ci, których sposób myślenia jest już zablokowany, nie poradzą sobie z tym nawet w trzy dni. To klasyczna łamigłówka wymaga myślenia przestrzennego. Większość osób, gdy tylko bierze ją do ręki, zaczyna mocno ciągnąć gwoździe w środkowej szczelinie. Po kilku próbach okazuje się jednak, że gwoździe są tam bardzo solidnie zaklinowane. Następnie próbują szczeliny po prawej stronie, ale efekt jest taki sam, nic z tego. Przy uważniejszym spojrzeniu widać, że choć metalowe pierścienie na gwoździach nie są całkowicie zamknięte, to jednak przestrzeni tworzą pełny, zamknięty obwód, przez co cała łamigłówka wydaje się wręcz niemożliwa do rozwiązania. Od dawnych czasów aż po dziś dzień ta prosta, ale niezwykle sprytna konstrukcja potrafiła zmusić do poddania się nawet bardzo inteligentnych ludzi. To prawdziwy test koncentracji i elastyczności umysłu dziecka. Dzieci, które często bawią się takimi logicznymi zabawkami, radzą sobie lepiej, ponieważ potrafią zmieniać sposób myślenia w zależności od sytuacji. Gdy dwa gwoździe znajdują się w symetrycznym ustawieniu, należy zastosować odwrotne podejście. Delikatnie przesunąć prawy gwóźdź w stronę lewego, aby oba znalazły się w pozycji skrzyżowanej. Następnie trzeba obrócić go o sto osiemdziesiąt stopni zgodnie z ruchem wskazówek zegara wokół lewego gwoździa. Gdy główki obu gwoździ ustawią się